Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje, wracam po chorobie, czas wrócić z powrotem do formy. Jak wiecie, mała przerwa była, ale to nie z mojej winy, panuje niestety to, co panuje, także i ja dałem się złapać. Przechodzimy do filmu, bo mam dla Was fajne niespodzianki, także zaczynamy. Także mała aktualizacja sprzęciku, jak widzicie, wciąż jest tak samo. Niestety hantle jeszcze nie dotarły, podejrzewam, że to kwestia kilku dni. 30, 15, jak już dojdą, później piąteczki, to już będzie fajny, ładny zestawik. Myślałem wymienić je na te czarne, ponieważ cały wystrój siłowni się niebawem zmieni, ale to w swoim czasie. Przechodząc do podłogi, niestety jeszcze nie wybrałem firmy, w którą sobie zainwestuję, żeby podłogę wyłożyć. Także jak macie jakieś fajne propozycje, to piszcie w komentarzach. Chętnie rozpatrzę jakieś tam opcje, żeby wyłożyć tą podłogę. Przechodząc dalej, tutaj mamy ławkę i stojaczek. Oczywiście stojaczek będzie zmieniony. Na jaki to dopiero zobaczycie. Ławeczka również, ale to już w swoim czasie. Nie zmieniam z tego względu, że mi nie odpowiada, tylko że akurat ten stojak, który wybrałem, ma asekurację i chciałbym skorzystać z kilku różnych wariantów, a jak wiecie, ja zmierzam już gdzieś tam ta moja droga uzupełniania sprzętu, wymieniania kończy się na sprzęcie profesjonalnym. Ta ławeczka jest na tyle według mnie idealna, że nie zostanie na pewno zmieniona. Także jak widzicie, siłka robi się już profesjonalna, dlatego też jeszcze chwilę się pobawię z tymi sprzętami takimi domowymi. Oczywiście dużo sprzętu jest takiego, którego nie będę zmieniał, ponieważ tak jak te poręcze robią naprawdę mega, mega robotę. No i tutaj odnośnie tej maty, jeśli się uda, to się powiększy, jeśli nie, to zostanie taki kawałek, zawiesimy worek i też będzie do porobienia. Oczywiście w dalszym ciągu gdzieś tam pomagam w sparingach, czy to u mnie, czy na wyjeździe. Także tutaj szybko do ogarnięcia, lekki stojaczek, ławeczka, rowerki, zamykamy i jest wtedy ogień.
Także co, przechodzimy sobie za chwileczkę do dalszej części materiału. A ja witam Was z powrotem po tej krótkiej przerwie. Jeszcze tutaj coś dopowiem sobie o ławce, bo tam kilka osób pytało, na jakiej zasadzie działa właśnie ten dół. Tutaj macie takie otwory, nie wiem, czy dobrze widać, wystarczy sobie przełożyć w pozycję, w którą chcecie, przełożyć gumę na sztangę i wtedy opór jest regulowany, a więc o to mi chodziło, że tutaj macie regulację napięcia tych gum. Raczej to każdy ogarnia, ale to tak w roli małego przypomnienia, niedopowiedzenia. No i co dalej? Dalej to chciałbym zmienić na pewno obciążenie na olimpijskie, bo wiele osób zarzuca mi, że skoro jestem i uważam się za osobę, która profesjonalnie trenuje i takie tam, to powinienem mieć olimpijskie, no bo przecież olimpijskie to znaczy profesjonalne. Także to też taki dość śmieszne, ale też trochę prawdziwe, bo nie ukrywam, na olimpijskiej sztandze to jest zupełnie inny trening, jest dużo więcej korzyści, także tutaj również macie troszeczkę racji. No i co, przechodzimy sobie tutaj korytarzem, jak widzicie jeszcze jakieś graty leżą, halka już prawie nie widać. No i co, ładujemy suple i chyba czas coś się poruszać. Wszystkim dla osób trenujących ciężko na macie to jest naprawdę fajny dodatek. Może nie daje jakichś super rezultatów, ale warto mieć go w swojej torbie treningowej. Obecnie zaczynam sobie kreatynkę, przedtreningóweczka już się kończy i w sumie bardzo dobrze, bo nie dość, że smak jest średni, to jeszcze, no szczerze, bardzo słaba przedtreningówka. Nie jestem z niej niestety zadowolony. Także smyczka i BCAA może być wasze. Wystarczy, że będziecie oglądać kolejne filmy i wtedy dowiecie się, co trzeba zrobić, aby zgarnąć te dwa produkty. Panie, bierze to olej czy nie? Gdzie tam, panie, jaki olej?
Pany, kupiłem taką pastę. Myślicie, że to dobry wybór? Będzie to kurwa chodzić czy nie? A dla osób, które są zainteresowane suplementacją, polecam wybrać Hyperpump, kreatynkę i w okresie letnim BCA. Uważam, że jest to najlepszy z najlepszych wyborów na polskim rynku. Jeśli masz mniejszy budżet, polecam Ci kreatynkę z Real Pharmu, przedtreningóweczkę, którą też bardzo lubię, która jest, uważam, moim top 2 wśród przedtreningówek. Pierwsza to jest Hyper, druga to właśnie z Real Pharmu. To możemy, wiadomo, do śmieci. I uważam, że to jest taka podstawa dla każdego na siłowni. Ja używam sobie obecnie tej kreatynki na pierwszy miesiąc, powrót taki po chorobie. Później oczywiście wjedzie kreatynka, żeby te tempo treningowe i te rezultaty podkręcić. Później już będziecie mieli na bieżąco, co tam u mnie wjeżdża. Także dzięki za uwagę, ja się z Wami żegnam. Pozdrowionka i zdrówka wszystkim. KrzychuTrenuje.